Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie spod samiuszki Tater, ale dziś nie będzie tutaj odcinek przyrodniczy, a mimo wszystko o inwestowaniu, a konkretnie postaram się odpowiedzieć na pytanie, ile czasu powinniśmy poświęcać na nasze inwestowanie. Zdrowy rozum mówi i podpowiada, że no chyba nie mało, jeżeli ma być to porządne inwestowanie, to nie da się tego robić po łebkach, poświęcając na to na przykład kilka, kilkanaście minut w roku. Z drugiej strony, no właśnie, jeżeli tak naprawdę inwestowanie nie jest naszym zawodowym zajęciem, tylko mamy to robić jako coś dodatkowego, a tak naprawdę wykonujemy zupełnie jakąś inną profesję, to ciężko nam tutaj poświęcić na to pełen etat. No więc jak to powinno wyglądać? Postaram się odpowiedzieć w tym odcinku. Zapraszam serdecznie. Oczywiście to, ile czasu będziemy poświęcać na nasze inwestowanie, jest pochodną sposobu, w jaki inwestujemy. I pierwszy sposób, jaki tutaj przychodzi mi na myśl, jest inwestowanie pasywne. Dlaczego pasywne? Dlatego, że prawdopodobnie ta forma inwestowania jest najbardziej właściwa dla większości. Dla większości, która nie jest zawodowymi inwestorami, dla większości, która tak naprawdę w życiu robi coś innego niż pełnoetatowa praca w branży finansowej. Natomiast, żeby się dobrze rozumieć, inwestowanie pasywne, ta nazwa pasywne, ona nie bierze się z tego, że my nic nie robimy i pasywnie się pieniądze zarabiają, choć faktycznie tak może być, że te pieniądze się tam pomnażają, czy są zainwestowane bez naszego aktywnego udziału. Natomiast ta pasywna, to słowo pasywne bierze się przede wszystkim z tego, że my pozostawiamy pracę rynkowi bez ingerowania w ten rynek, czyli kupujemy, mówiąc najprościej, na przykład jakiś indeksowy fundusz czy jakiś indeksowy produkt, kupujemy cały rynek i to rynek tak naprawdę ma zrobić za nas tę robotę. I żeby też tutaj nie ulec takiej być może pokusie, że w takim razie ja pójdę w coś innego, bo to pasywne inwestowanie da nam wynik całego rynku, czyli średniej rynkowej, a więc ja chciałbym mieć coś lepszego, a kto chce być przeciętnym inwestorem? Otóż, jak pokazują dane, większość funduszy inwestycyjnych aktywnie zarządzanych, jak wiecie, a jeżeli ktoś nie wie, to się właśnie teraz dowie, ma tak naprawdę wyniki gorsze niż szeroki rynek, co wynika przede wszystkim z kosztów, jakie po drodze należy ponieść, żeby taki fundusz zainwestował nasze pieniądze. Natomiast wracając do clou, jeżeli chodzi o inwestowanie pasywne, to tak naprawdę wystarczy tutaj poświęcić na to dosłownie kilka, kilkanaście minut w roku. To może się sprowadzać dosłownie do kupienia jednego prostego ETF-a, na przykład Vanguard Life Strategy, choć dla jasności nie jest to absolutnie żadna rekomendacja, bo inwestowanie powinno się odbywać w sposób świadomy, więc to nie jest tak, że ja powiem tutaj Vanguard Life Strategy i nagle ktoś sobie pomyśli, ok, no to już mam po temacie. Ale do tego jeszcze sobie za chwilę dojdziemy. Natomiast taka forma inwestowania może jak najbardziej zajmować bardzo niewiele czasu. Z tym byciem pasywnym jest o tyle tutaj to podstępne, że jeżeli sobie kupimy aktywnie zarządzany fundusz inwestycyjny, to w gruncie rzeczy my jako inwestorzy również jesteśmy pasywni. Tylko pod spodem ktoś za nas, ten zarządzający tym funduszem, dokonuje roszad w tym portfelu, więc chociaż ta fasada jest pasywna, to pod spodem może być to aktywna strategia. Dlatego też inwestowanie pasywne na pierwszym miejscu nie oznacza to, że my jesteśmy pasywni, że my nic nie robimy, tylko że tak naprawdę inwestujemy w szeroki rynek, inwestujemy po prostu na przykład w jakiś indeks akcji, chociażby nawet globalny indeks akcji. Ale idźmy dalej. Inwestowanie aktywne, nawet jeżeli robilibyśmy to samodzielnie, jeżeli byśmy samodzielnie zarządzali swoim portfelem w sposób aktywny, też nie musi oznaczać poświęcania ogromu czasu z naszej strony. Niech będzie dobrym przykładem tutaj strategia GEM, Global Equities Momentum. Zarządzanie portfelem w oparciu o taką strategię, gdzie tak naprawdę raz w miesiącu sprawdzamy, czy cokolwiek w ogóle trzeba zrobić w portfelu i zwykle w tym portfelu trzeba coś zrobić raz lub dwa razy w roku, to całościowo w skali roku taka strategia może nam pochłonąć nie więcej również niż, dajmy na to, 15-20 minut i mamy aktywną strategię. Oczywiście są strategie też takie, które wymagają o wiele więcej zaangażowania z naszej strony, wręcz mogą oznaczać pełnoetatową pracę. Dajmy na to, że ktoś chce analizować w sposób fundamentalny spółki, żeby wybierać, dobierać spółki na podstawie analizy fundamentalnej do własnego portfela. Jeżeli te analizy przeprowadzamy samodzielnie, to już pomijając to, czy mamy w ogóle umiejętności, żeby to robić, to faktycznie zarządzanie takim portfelem może oznaczać już wręcz pełnoetatową robotę. No i tu jest wtedy pytanie, czy jeżeli my tak naprawdę mamy zupełnie inny zawód, jesteśmy, nie wiem, kierowcą, przedsiębiorcą, informatykiem, nauczycielem, czy kimkolwiek innym, czy my będziemy mieć czas, żeby poświęcać na przykład kilkadziesiąt czy ponad 100 godzin w miesiącu, żeby zarządzać swoimi pieniędzmi? Prawdopodobnie nie. Jeżeli ktoś to będzie robił, to być może ktoś, kto już ma naprawdę bardzo duży portfel, być może jest to osoba wręcz wolna finansowo, A zarazem jest to osoba, która lubi po prostu taką formę inwestowania i sprawia jej przyjemność to, żeby móc samemu sobie dobierać spółki do portfela. Wtedy to jak najbardziej może mieć sens. Natomiast jeżeli ktoś myśli, że dzięki poświęcaniu dziesiątek godzin w tygodniu będzie mógł zarobić więcej niż na przykład, dajmy na to, w porównaniu do portfela pasywnego, to byłbym bardzo, bardzo ostrożny. To wiemy już, że jeżeli chodzi o zarządzanie portfelem inwestycyjnym, może zajmować to od kilkunastu minut w roku do wręcz setek godzin w roku. Natomiast ile w takim razie potrzeba czasu, żeby w ogóle nauczyć się inwestowania? I tu również te szacunki mogą być bardzo, bardzo skrajne. Bo przykładowo, żeby się nauczyć pojąć koncepcję inwestowania pasywnego, to może być to dosłownie kilka godzin, kilka dni, kilka tygodni czy kilka miesięcy. To w zależności od tego, jak też nas ten temat zainteresuje. Natomiast nie ma tutaj potrzeby kończenia na pewno studiów, nie ma potrzeby robienia doktoratów. Potrzeba przede wszystkim nieco cierpliwości, no i zdrowego rozsądku. Z drugiej strony, jeżeli będziemy chcieć inwestować w sposób aktywny, to tutaj sytuacja może wyglądać zupełnie inaczej. Owszem, z jednej strony możemy mieć strategie aktywne, jak chociażby ta wcześniej, o której mówiłem, GEM, Global Equities Momentum, której nauka nie wymaga poświęcenia tygodni. Dosłownie opanowanie takiej strategii w czysto techniczny sposób wymaga na przykład, nie wiem, godziny czasu. I to jest wszystko, co potrzeba. Tam nie ma żadnej filozofii. Oczywiście zakładając, że ktoś jest zupełnie początkujący, pierwszy raz w ogóle ma styczność z inwestowaniem, być może taka osoba będzie potrzebowała, dajmy na to, nie wiem, kilka tygodni czy kilka miesięcy, żeby w ogóle zaznajomić się z samym inwestowaniem jako takim, czyli to, jak składać zlecenia, jakie są instrumenty finansowe i tak dalej. Ale z drugiej strony, jeżeli byśmy chcieli inwestować w sposób aktywny, ale wykonując na przykład analizę fundamentalną, czyli analizować pojedyncze spółki, wyceniać te spółki, no to tutaj faktycznie mogą się już nawet i przydać być może studia wręcz i to wymaga bardzo, bardzo dużo czasu. I tutaj znów wtedy powstaje pytanie, czy to ma sens dla kogoś, kto przede wszystkim chce zarządzać nadwyżkami w swoim budżecie. To nie ma być nasza druga praca, tylko to ma być sposób na to, żeby zarządzać swoimi pieniędzmi, żeby na przykład budować kapitał z myślą o przyszłości, o na przykład emeryturze. I tutaj to nie o to chodzi, żeby po prostu przechodzić na drugi etat po naszej podstawowej pracy, żeby analizować pojedyncze spółki. Prawdopodobnie będzie robiło to niewielu inwestorów, A mogę zapewnić Was, że nie jest to dla większości w ogóle potrzebne i dla jasności to nie o to chodzi, że ja mam coś do analizy fundamentalnej. Mówię tylko, że taki rodzaj inwestowania wymaga wcześniej bardzo, bardzo dużej nauki. I wcale to nie jest też tak, że ktoś, kto ogarnie, że tak powiem, inwestowanie w sposób fundamentalny, gdzie będzie mógł ktoś wykonywać to samodzielnie, to nie oznacza, że od razu będziemy zarabiać więcej niż szeroki rynek, niż ktoś, kto na przykład będzie inwestował pasywnie i będzie poświęcał na to dosłownie kilka minut czy kilkanaście minut w roku. No niestety tutaj takich prostych zależności nie ma. To nie jest tak jak w kotłowni, gdzie przerzucamy koks z jednego miejsca na drugie i jeżeli poświęcimy więcej czasu na to przerzucanie, to przerzucimy więcej koksu. Niekoniecznie tak musi to wyglądać, jeżeli chodzi o inwestowanie. Poświęcenie większej ilości czasu niekoniecznie musi się przekładać na zarobienie więcej pieniędzy. Czasami otrzymuję wiadomości w stylu: hej, masz super bloga, miło się czyta twoje treści, wiele się już nauczyłem. Tak naprawdę żałuję, że przez lata tematem się w ogóle nie interesowałem, nie interesowałam. No i teraz chcę nadrobić ten, w cudzysłowie, stracony czas. I chciałbym, czy chciałabym zainwestować pieniądze w ten i ten sposób, na przykład poprzez zakup jakiegoś ETF-a. Co o tym myślisz? Czy to jest dobry pomysł? I bardzo trudno jest odpowiedzieć na takie pytanie rzeczowo, a właściwie chciałbym tutaj udzielić takiej, może nie tyle porady, co mojej opinii. Otóż lepiej jest odrobić to zadanie domowe na spokojnie. Jeżeli my przez lata nie inwestowaliśmy albo inwestowaliśmy w sposób nieefektywny, na przykład w jakichś bardzo drogich produktach inwestycyjnych, albo wręcz trzymaliśmy większość naszych pieniędzy na przykład na lokacie w banku, to tutaj opóźnienie inwestowania o, nie wiem, kilka tygodni czy wręcz kilka miesięcy po to, żeby odrobić to swoje zadanie domowe, żeby się nauczyć, to już nam niewiele wniesie, bo inwestowanie to może być wręcz styl życia. To może być coś, co będzie nam towarzyszyło wręcz przez całe życie. Nie tylko przez okres, kiedy budujemy ten kapitał, kiedy jesteśmy na przykład aktywni zawodowo, ale również później, kiedy już będziemy konsumować ten kapitał. To nie jest tak, że jak będziemy przechodzić na emeryturę, to wypłacimy ten kapitał w ciągu jednego dnia i w ciągu jednego dnia go skonsumujemy, albo będziemy go przez cały okres na emeryturze trzymać na lokacie. Otóż ten kapitał, jeżeli myślimy o portfelu życia, no to taki kapitał pracuje całe życie, dosłownie całe życie, do końca naszego życia.
I w takiej sytuacji opóźnienie procesu inwestowania o te kilka tygodni czy kilka miesięcy naprawdę bardzo tutaj ma niewielki wpływ na wyniki tego inwestowania, a lepiej jest, żebyśmy te nasze decyzje inwestycyjne podejmowali w sposób przemyślany, żeby tutaj przede wszystkim górowała nad tym chłodna kalkulacja, a nie jakieś emocje i takie poczucie, że my tutaj się ścigamy z czasem i chcemy jak najszybciej zaprzęgnąć te nasze pieniądze do wytężonej pracy, bo mamy tu jakieś zaległości na przestrzeni lat. Więc lepiej tutaj ostudzić tą gorącą głowę i na spokojnie sobie temat rozpracować i wtedy dopiero jak już będziemy pewni, co chcemy zrobić, podjąć decyzję inwestycyjną. Dać niejako, czy pozwolić niejako wypalić się tym emocjom, bo tak naprawdę w inwestowaniu bardzo, bardzo przydatne jest to, aby być cierpliwym. Poza tym też czyha tutaj wiele różnych pułapek takich psychologicznych, chociażby to, że my jako ludzie z natury jesteśmy zbyt pewni siebie. I czasami, to jest też taki paradoks, im mniej o czymś wiemy, tym jesteśmy pewniejsi co do naszych na przykład opinii o tym czymś, a później im więcej się czegoś dowiemy, to już tutaj to wygląda nieco inaczej. Dlatego też lepiej ostudzić te emocje, lepiej na spokojnie sobie temat opracować i podjąć dopiero decyzję po rzetelnym przemyśleniu tematu. No i na koniec, a ile czasu ja poświęcam na swoje inwestowanie? Tutaj już wielokrotnie na ten temat przy różnych okazjach mówiłem. Tak naprawdę w skali roku, albo inaczej może w skali miesiąca, to jest nie więcej niż godzina i tak naprawdę to jest przede wszystkim czas, który potrzebuję na takie zabiegi czysto techniczne, ponieważ to nie jest inwestycja na jednym rachunku, tylko to jest kilka rachunków IKE, IKZE, tutaj są 4 rachunki, mam rachunek w Interactive Brokers, to jest 5. rachunek, mam też rachunek na przykład na kontraktach terminowych na GPW, więc żeby to ogarnąć wszystko, faktycznie tego czasu się uzbiera w skali miesiąca, ale nawet pomimo tej ilości rachunków nie jest to zwykle więcej niż jedna godzina w miesiącu. I co też istotne w moim inwestowaniu, chociaż częściowo inwestuję pasywnie, to nawet w tej części aktywnej ten czas poświęcony na to inwestowanie to nie jest czas poświęcony na analizowanie rynku i podejmowanie decyzji, a raczej na zaczytanie danych i wygenerowanie wręcz sygnałów tego, czy w ogóle trzeba cokolwiek robić na rachunku, czy w ogóle trzeba jakieś zmiany w portfelu przeprowadzić. Więc w skali roku tak naprawdę bardzo niewiele by się tego też czasu uzbierało, choć znów Żeby była jasność, ja nie jestem tutaj żadnym przykładem do naśladowania, ale żeby pokazać coś na własnym przykładzie, to chociażby zapraszam do śledzenia moich rachunków IKX, gdzie dokładnie widać, że mam część rachunków aktywnych, część pasywnych i każdego miesiąca pokazuję, co się zmienia na tych rachunkach i można już na podstawie tego chociażby samemu wywnioskować, ile czasu to zajmuje. No nic, to tyle na dziś. Serdecznie dziękuję za uwagę. Spod samiuszkich Tater, jak już mówiłem. Jeżeli ten filmik się podobał, to będę bardzo wdzięczny za łapkę w górę i subskrypcję tego kanału. Tymczasem ja idę sobie nieco pochillować i do usłyszenia niebawem. Bye bye.